Witam, pozdrawiam. Tak się prezentuje rozpalanie paliwa stałego. Musi się one zająć, od boku zacznę. Już się kopci. Powoli. Przykrywka. Dawka 14 gramowa. Jak już wspominałem. Musimy to ustabilizować, żeby to się nie przewróciło. Ja zaraz zobaczę, jak to się pali. Może uda mi się poprawić jakość obrazu. Troszeczkę kraksa była. Tu paliwo stałe wyleciało, ale to w niczym nie przeszkadza. Dawka 14 mg. Czajnik typu Esbit. Ogólnie polecam taki nóż do lasu. Model 2000. Świetnie sprawuje się do krojenia innych tego typu zadań. Pamiętam, jak miałem bagnet, jak już wspominałem na poprzednim filmiku, AKMS 6H4. Całkowicie niezdatny do lasu. Nie mogłem przypiłować drzewka, które było normalnie do zgięcia. No, czajnik już tam się parzy. Tam słoneczko już coraz bardziej ładniej widać. To jest mój kubeczek. Tam to jest, z tamtej strony idzie płomień. To jest ten domek właśnie, który prezentowałem na poprzednim filmiku. Powstał jakieś 4 lata temu. Kubek bardzo piękny z motywem jelenia i niedźwiadka. Akurat idealny do lasu. Tu mi płomień za bardzo wychodzi, gdyż paliwo stałe się przewróciło. I pozdrawiam serdecznie, Filipek Włóczykij. Dziękuję.